Tym razem bierzemy pod lupę słowiańską demonologię i przedstawiamy wam pięć ciekawych postaci, które spędzały niegdyś ludziom sen z powiek. Cześć wszystkim, zaczynamy! Demonem w najczystszej postaci jest nasza pierwsza bohaterka, czyli strzyga. Była to przerażająca postać kobiety ze szponami, która żywiła się ludzkimi wnętrznościami, zapijając wszystko wysysaną krwią. Strzygą stawała się osoba, która narodziła się z dwoma sercami, duszami lub parami zębów. Sama nazwa strzyga wzięła się od rzymskiego słowa strip, które oznacza sowę, czyli postać, którą strzygi przybierały podczas nocnych eskapad. Wspominając o mrocznych demonach, nie sposób nie wspomnieć o lichu, o którym słyszymy często w powiedzeniach. Licho to nic innego jak uosobienie zła i niedoli, które nawiedzało szczęśliwych ludzi, przynosząc im choroby, śmierć i zarazy, niszcząc ich spokój. Z wyglądu przypomina szczupłą, jednooką kobietę, której nie chcielibyśmy spotkać po mroku. Co ciekawe, jedynym sposobem na pozbycie się licha było cierpliwe czekanie, aż znudzi się i odejdzie w poszukiwaniu kolejnej ofiary. Wysoki, chudy starzec z długą brodą i szerokim kapeluszem to nikt inny jak płanetnik. Ukrywający się w chmurach, odpowiedzialny był za zjawiska atmosferyczne takie jak grad czy deszcz. Pomimo często destrukcyjnego wpływu burzy, płanetnik postrzegany był również z tej dobrej strony, gdyż upragnione deszcze po okresie suszy nawadniały pola, co miało zbawienny wpływ na uprawę roślin. Z nieba przenosimy się do lasu, gdzie królował Boruta, zwany również Leszem. Zazwyczaj w postaci białego mężczyzny, którego wzrost odzwierciedlał wysokość drzewostanu. Pełnił on rolę gajowego, który opiekował się leśną fauną oraz florą. Tylko od niego zależało, czy napotkanym wśród drzew osobom pomoże, czy trochę ich pognębi. Dlatego też dbającym o przyrodę oraz opiekującym się zwierzętami ludziom nie groziło ze strony Lesza żadne niebezpieczeństwo. Odcinek kończymy demonem, którego popularność jest szczególnie duża na wschodzie. Bies, czyli innymi słowy diabeł, był zamieszkującym lasy i tereny bagienne potworem, który przenikał w ludzi, nakłaniając ich do niecnych czynów. Wielkie, czworonożne i rogate budziły strach zarówno wśród dzieci, jak i dorosłych. Legenda głosi, że spór pomiędzy biesami a czadami, czyli innymi mitologicznymi diabłami, przyczynił się do powstania Bieszczad. Na tym kończymy pierwszą część opowieści o demonach słowiańskich, część druga już wkrótce, a tymczasem zabieramy się za nieco inne tematy. Jeśli macie jakieś pomysły, piszcie śmiało. Dzięki za oglądanie, pozdro.